Siema! Dziś nagrywam pierwszy odcinek z serii Sniper Ghost Warior. Jest ze mną Gezgon.
Siema.
Więc tak, dziś nagrywamy, no tak jak mówiłem, pierwszy odcinek Snipera Ghost Warior. Więc nie wiem, jak to wygląda do- konkretnie. Nie wiem, o co tu chodzi, więc nie bądź, bo możecie...
Bo kupiłeś.
No właśnie, więc jakby co, to mogę nie wiedzieć paru rzeczy.
Ej. Ej, tylko taki dziwny obraz masz, o.
No, dobra, no to średni, dobra.
W, w średni weź. No. A ja mam swoją maskę niebieską.
O nie, strzelnica.
A ja mam swoją niebieską maskę. Jestem jak w G T A.
Dobra.
Dobra. Niech... No.
Dobra. Jesteśmy na strzelnicy.
To będzie pierwszy odcinek, a ja jestem w swojej masce.
Zaprezentuj podstawowy... Coś tam, coś tam. Ja, chc- ja tam, ja jak będę iść do wojska, to chcę być oczywiście snajperem.
Jeżeli nie... Jeżeli nie chcesz, nie wiesz.
Dobra.
Jeżeli nikim już nie będziesz chciał zostać.
Pum, pum, pum,
Ja mam dwie, dwie, dwa zastosowania.
pum.
Zostanę może żołnierzem, albo będę twórcą gier komputerowych.
Albo pomagał na lotnisku.
No. Będę przywoził ten, jak to się nazywa?
Schodki. <laughs> Kurde, nie mogę trafić.
Dobra, słodkie albo bagaż.
Ej, patrz, jestem, jestem Geronimo. Aaaa!
Nie trafiłeś.
No patrz, ten, tego jednego.
Efekty dźwiękowe. Walę się, walę się po głowie, że, że o, o nie.
Patrz. Aaaa! Czy chcesz pominąć szkolenie i rozpocząć grę w trybie fabularnym?
O nie. No dobra, będzie.
Oj, dobra, najpierw pierwszy odcinek jest serii Strzelnica Trening.
Dobra, idź tam.
Siema! Co teraz? O, nowa broń.
No wiesz.
O, snajperka. Kogo mam strzelić? O!
Uważaj, bo spadniesz. Wie.
Położymy się. Aby się... No, już się położyłem.
Ej.
Wciśnij przy... Aby celować. No, gdzie mam celować?
A może tam będziesz musiał w te bu do budynku.
O, co? O, samoloty poleciały.
No, chciałbyś zostać pilotem może.
No.
A patrz, jak nie, nie będziesz snajperem, bo ci się nie uda, to może być pilotem. Bo lubisz samoloty też.
Czerwony punkt wskazuje miejsce trafienia. A gdzie tu jest czerwony punkt?
To celownik weź.
O dobra, znalazłem.
P P M.
Ale trudne, pum, raz.
Trafiony był?
Pum, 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 pum. Pum, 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 pum.
Nie wiem dlaczego, ale jakoś nie chcę zginąć.
Kimendy.
No. Dopiero trzy minuty kręcimy. A to ma być chociaż dziesięć minut.
Przybliżę dalej za pomocą, no to już umiem to.
Zra- zrób mu takiego headshota. O, kulką było to, to zrobić kropką.
Co ty zaglądajesz ciągle?
Ja lubię takie Battlefielda trójkę, fajna jest.
Wciśnij shift, aby wejść w tryb koncentracji.
O, koncentracja. Fuck you.
Puf.
W powolnym tempie. Fuck you. Jakiś nietrafiony był.
No lol, ale ja w ciągle ciągle strzelam.
No już strzeliłeś parę razy. To spróbuj tą kropką. A może tą...
Kurde. Dobra, spróbuję w tamtych najpierw.
Kurde, ten to już trudniejszy jest. Coś kurde. Jakiś niedorozwinięty ten. Albo nie czuję bólu. Zdejmuję.
No lol.
Zdjąłem swoją maskę.
Ja cię.
Trochę nam to zajmie. Jak już to dwie minuty ci to <laughs> zajęło.
No ja.
To idź tam bo do nich podejdź. A to może przybliż tak na maksa.
Już się nie da nam, już jest na maksa.
Ja tam się nie znam na snajperce.
No Jezu, no tyle ra... A, kulką muszę celować.
Mówiłem ci kropką tą.
<laughs> Kropką. No, trafiłem go!
Zbugowało ci się życie.
No ja walę tą grę.
No jak...
Dobra, zrobię pauzę, jak przejdę ten poziom, to będę kręcił dalej. Dobra, w końcu ich zestrzeliłem z Gezgonem.
No, a my se po...
Ciśniemy dalej ich.
No, porozmawialiśmy o paru rzeczach.
Teraz. Ło, łby im tylko wychodzą. Puf, puf,
Dobra, dead.
puf, puf.
Opanowaliśmy to, że tą kropką.
Właśnie, o tutaj znowu samoloty lecą.
Widać strój.
Tutaj ma poka- mamy kropkę na celowniku pod y, ce- głównym celownikiem, więc to jest tam na, tak, tak naprawdę to tam poleci pocisk, więc to jest takie ułatwienie.
O, a tu? No.
Gdzie teraz mam iść? Tam. Dobra, co tu robimy? O, granat! U. Gdzie mam rzucić? A, tam.
A granatnika nie ma?
Puf! Tyś.
Granatnik lepszy trochę.
Puf! Nie. Siemasz!
Zostało ci jeszcze cztery, trzy minuty.
A, tam.
No i nakręcimy tak, że będzie może trochę się... Będzie więcej niż dziesięć minut.
Nie wychodź z ukrycia. Pozostały czas, o co chodzi? Co tu mam wejść? Nie. O co tu chodzi? A, że stąd nie mogę wyjść, dobra. Mogę tu sobie siedzieć. O, przez pół minuty mamy tu czekać.
No, to my pogadamy. Powiedz jakiś kawał. Nudzi nam się.
No, jeszcze piętnaście sekund.
Jakby. Dobra, powiem. Był sobie Kopciuszek.
Ej, weź przestań z kopciuszkiem.
Ja był... <laughs> Był ja się miał go.
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, nie wiem, trzy, dwa, jeden.
A dobrze to robimy? No.
Dobrze, porażka.
Porażka!
Lol.
A może musieliśmy się...
No dobra, nie wychodź z ukrycia.
A może...
Ale no to gdzie ja mam iść z tego ukrycia? Tam do chałupy nie mogę.
To kryj się w krzaki. Jaka dupa.
O, udało się!
Oni cię zobaczą. A, widzą cię. No i pora.
A, bo tu chodzi o to, że tak jakby chowany.
No. Że oni, że testują cię. A ty poszedłeś jak zwykle do, do nich.
Dobra, no to kończymy część pierwszą i zapraszam do oglądania części drugiej. Cześć!